No, jesteśmy na plaży w Świnoujściu, nie w Świnoujściu, tylko w Szwecji. Jak widzicie, tutaj wszyscy na plażę przyjeżdżają samochodami. Na Warszawie można byłoby coś takiego zrobić.
Kempingami to.
Nie trzeba nic tachać ze sobą. Gorzej będzie tylko, jak się człowiek zakopie. Tu jest taki dosyć grząski teren, nie?
Kempingami.
No. Jeżeli trzeba będzie wycofać, pojedziemy inaczej. Pojedziemy nad wodą. Mamy zbyt niski samochód, żeby tutaj wjeżdżać bezpośrednio. I mamy napęd tylko na dwa koła, przednie zresztą. Także nie będziemy tędy wjeżdżać, pojedziemy do tyłu, jedziemy inną drogą. Jakby ktoś teraz oglądał film, to bym myślał, że mu się film cofa, bo jedziemy do tyłu, nie? <laughs> Przyczepami kampingowymi stoją. Się zastanawiam, czy tamtędy można byłoby przejechać. Trzymaj, skarbie. No może nie można się zatrzymać, bo jak się zatrzymasz, to już koniec.
I tam gdzie ta rura.
No nie wiem, czy tam dojedziemy.
Ja też nie.
Widzisz, jak już się coraz cieplej robi, to się robi coraz bardziej grząski piasek. Także niedługo już nie będzie można tak wyjeżdżać sobie swobodnie na plażę jak teraz.
Naprawdę. Tak będzie.
O, filmy tam do przodu.
Ale gdzie ta rura? Tak, widzę. Tam. Gdzie?
Dobra, tutaj będziemy skręcać, widzimy, że jesteśmy przy tej rurze. Tam gdzieś chłopaki się lubią bawić, nie?
No. To jest chyba bardziej
Tak, tu zostaniemy.
Pamiętam, jak tam wjeżdżał ktoś. Tak. Ten.
Okej, tu możemy stać, nie?
No. Koło śmietnika.
Koło śmietników. Wszyscy będą nas odwiedzać dzisiaj.
No, ale tam możemy se pójść na spacer.
Osłonimy się od wiatru.
Tam gdzie ten dom.
Jest super. Można wysiadać.
I pasy odpinać.
Pasy odpinać.
Jupi, jesteśmy tam, gdzie chciałem, ale fajnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się pani czuje?
A, bywało lepiej.
Pozdrowienia dla Świnoujścian.
Mhm, pozdrawiam.
Pozdrowienia dla wszystkich w Świnoujściu. Znajomych i nieznajomych. Miejsce nazywa się Melbystrand.
Kuba!
Impreza plażowa w środku pandemii. Pseudopandemii. Na razie, cześć Wam.